Cześć, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Witam się z Wami spod sklepu. Jadę teraz z Olinkiem robić pierniczki i kruche ciasteczka do domu, więc coś Wam zaraz nagramy. Rano się strasznie źle czułam, znowu miałam noc nieprzespaną, a Olinek zaczął znowu mi strasznie kaszleć i nie puściłam jej do szkoły. Stwierdziłam, że w sumie i tak ten rok będzie jeszcze jeden chodzić do tych pięciolatków, więc bez sensu na siłę ją tam pchać, żeby nie opuszczała. Jak się źle czuje, to po prostu zostaje ze mną w domu i tyle, bo nie wiem, co się dzieje, ale straszny ma kaszel. Nie przechodzi nam, więc no trudno. Jedziemy teraz do domu, bo ja już się zmęczyłam. Kupiłyśmy jeszcze kilka rzeczy potrzebnych do kruchych ciasteczek i będziemy w domu dzisiaj piekły dużo tego, co?
Tak.
A później zdobiły wieczorem, więc na pewno coś Wam nagramy dzisiaj. Olinek ma łapki umyte, więc teraz będzie oddzielała cukierki, tak?
No.
Dobra, to ty się tym zajmij, a mama idzie po miski i wszystkie rzeczy potrzebne do robienia ciasteczek i pierniczków. Jesteśmy już w domu z Oliwką i będziemy robić teraz pierniczki. Ja strasznie źle się czuję i naprawdę nie mam na to ochoty, ale Olinkowi obiecałam i przecież jak dziecku się coś obieca, to one nie odpuści i ja wiem, że obiecałam jej już w poniedziałek, we wtorek, w środę, dzisiaj jest czwartek i już mówiłam, dobra, dzisiaj jesteś w domu, jesteś chora, to zostaniemy i będziemy robić te pierniczki. No i ona nie odpuszcza, a ja naprawdę źle się czuję, już nie mam siły po prostu i jestem tak dzisiaj nerwowa strasznie. No, <laughs> więc to by było na tyle. E, teraz zmieszamy tutaj e, ciasto na pierniki. Ja już kupiłam takie gotowe, bo one bardzo szybko się robi i jest to ciasto dosyć smaczne. Znam też bardzo fajny przepis, moja koleżanka kiedyś mi podawała na pierniczki takie właśnie w domu, żeby zrobić samemu ciasto i naprawdę było pyszne, ale dosyć twarde. Trzeba było dużo czekać, żeby było miękkie później, żeby te ciasteczka zrobiły się takie fajne. Dlatego zrobimy już gotowca, takiego jak rok temu. Dużo szybciej nam to pójdzie bynajmniej. I jak będą się pierniczki już później piekły, jak będą się e, chłodzić, to będziemy robić też kruche ciasteczka renifery. Jak ten renifer się nazywa?
Krzysztof.
Nie, Krzysztof to jest jego pan, a renifer?
Renifer to jest Sven.
Sven. Będziemy robić renifery z Krainy Lodu.
Tak.
Więc tak, zabieramy się, teraz będziemy wszystko mieszać i później się do Was odezwiemy. A do nas chyba pisze tata albo ktoś, więc zaraz musimy złapać jeszcze telefon. Okej, wsypałam już tutaj wszystko do miski. Yy, Olinku, ty na razie yy, jesteś tak jakby niepotrzebna, bo mama to wygniecie. Zaniosę to wtedy do zamrażalnika.
No.
I jak już wrócimy z zamrażalnika, to wtedy musisz podać wszystkie nasze formy i będziemy e, wycinać właśnie pierniczki. Więc ja teraz zabieram się za mieszanie tego. Widzicie, jakie mam spuchnięte ręce, strasznie mnie bolą. I będziemy robić już pierniczki. Ok, ciasto gotowe, idzie teraz do zamrażalnika. Ja idę umyć ręce i miskę i za piętnaście minut do Was wracamy. Ok, Olinek tutaj przynosi coraz więcej e, tych naszych do wycinania foremek. I teraz tak, tutaj mamy różne ozdoby, ale że pierniczki będziemy zdobić dopiero jak one ostygną, to na razie to odłożymy na bok i przygotujemy sobie te wszystkie foremki. I tutaj już mamy ciasto, będziemy wałkować i wykładać na blachy, które też są przygotowane za nami. Dobra, Olinek zabiera się już za wykrawanie pierwszych pierniczków. Mama zaraz będzie układała na blaszce i będziemy to piekły, tak?
Mhm.
To pracuj. Chciałam strasznie dużo mąki podsypać, bo nie wiem, strasznie się kleiło te ciasto, mimo e, tego, że było ponad piętnaście minut w zamrażalniku. Możliwe, że miałam po prostu za duże jajko, bo no, tak wyszło. <laughs> Tak? Cieszysz się?
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel. They looked up and saw a star shining in the east beyond them far, and to the earth it gave great light, and so It continued both day and night.
Ok, tutaj już kilka pierniczków się studzi, tam jeszcze na blaszce mam do wstawienia, jedna blaszka właśnie się piecze i jak tylko ostygną, to Olinek będzie je zdobić, a ja zabieram się wtedy za zrobienie kruchych ciasteczek. Jest mi strasznie ciepło, strasznie ciężko, już nie mam siły, ale pierniczki tak jakby skończyłyśmy i przy okazji, kiedy już wszystko mam wyciągnięte, zrobię jeszcze te y, kruche ciasteczka. Chociaż strasznie mi się nie chce, brzuch już mnie boli, plecy, po prostu najchętniej bym się położyła. Ale wiem, że nie zabiorę się drugi raz już za to, więc zrobię to dzisiaj i będę miała już z głowy. A później wieczorem, zaraz tutaj jak wszystko ostygnie, będziemy na spokojnie z Oliwką sobie to dekorować i jedne i drugie ciasteczka. Te już tutaj pięknie się studzą, więc naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Idę robić te kruche ciasteczka, później Wam może podam gdzieś przepis, bo znalazłam bardzo fajny i jak mi się sprawdzi, to się podzielę. Mam tutaj już moje ciasto na kruche ciasteczka, będę teraz to e, rozwałkowywać i robić kółeczka z małej szklanki, a później z tego będą e, renifery Sveny z Krainy Lodu. Druga tura ciasteczek jest już wykrojona, jedna już się piecze. Tutaj mam jeszcze ciasto, a to jeszcze nie jest nawet połowa ciasta, które wyszło z pół kilograma mąki. A ja jestem cała biała, ale nie mam się już w co wycierać i po prostu robię to szybko, bo jestem bardzo już zmęczona. Myślałam, że już nigdy nie skończę, <laughs> ale się udało. A za dziesięć minut wyciągam z piekarnika ostatnie ciastka i już chyba przez rok nie tknę się w ogóle żadnych ciastek, ciasteczek, pierniczków, niczego. Jestem zmęczona i jeszcze na dodatek coś mi tu wyskoczyło i strasznie boli. Ach, kto by pomyślał, że robienie ciastek mnie tak zmęczy. Ale dzisiejszy dzień jest dla mnie bardzo ciężki i myślę, że to przez to tak się męczę. <laughs> Kurczę, jak tak dalej pójdzie, to będę leżała plackiem do końca ciąży. Oliwcia zdobi teraz troszeczkę pierniczków z Emilą, tak? Będziesz zdobiła z Emilą?
Mhm.
Bo mama i Blanka już nie mają siły. A ja jutro zrobię te renifery, ok?
Tak.
No, tak myślę, że tak będzie najlepiej. A wy sobie możecie pozdobić. Tak wyglądają już gotowe przez Oliwkę pierniczki. Dobra, otwieramy dwunastkę. No i co masz?
Skarpetka.
Super. Teraz tu szukamy dwunastki. Tu jest coś dużego.
Tu.
Nie, tak nie dasz rady.
Tutaj możemy porwać.
Ale czemu mamy rwać cały kalendarz?
Uwaga, co to będzie? Lusterko! Czekaj, Oliwka. Bo... Oliwka? Dobra, czyli Olinek ma lusterko, proszę bardzo. Cieszysz się?
Mhm.
Dobra, to teraz mama otworzy swój. Gdzie mamy dwunastkę? Tu mamy coś okrągłego. Co to będzie, co to będzie? Jak będę się śmiała, jak to będzie też lusterko. Ojej, a tu nie ma nic. I ja dzisiaj też mam lustereczko, więc super, mamy dwa. Fajne? <laughs>
Nie, Boże.
Okej, odzywam się do Was po kąpieli. Emilka trochę pozdobiła pierniczków z oliwką tak na kolorowo. Ja w międzyczasie się poszłam kąpać, teraz się wykąpałam, zrobiłam łóżko, założyłam mój sweterek jeszcze na piżamkę, żeby było mi cieplej i będę teraz troszeczkę z Blanką odpoczywać, bo nie ukrywam, że to te pierniczki dzisiejsze naprawdę bardzo, bardzo dały mi w kość, dużo energii pochłonęły i naprawdę cztery godziny chodziłam cały czas do piekarnika i wymieniałam te blachy i nowe serie piekłam, więc no troszeczkę to mi czasu zajęło. Oczywiście Oliwka piętnaście minut mi pomagała, a później już mnie zostawiła ze wszystkim. Ja dzisiaj też byłam bardzo nerwowa, taka, nie wiem, e, niewyspana jakby i wszystko mnie denerwuje, wszystko mnie <laughs> drażni, więc Oliwka teraz poszła się ładnie bawić, a ja e, odpocznę chwilę. I jutro już jedziemy do moich rodziców, więc może sobie coś tam więcej odpocznę, bo jestem naprawdę już bardzo, bardzo zmęczona. Już nic mi się nie chce i naprawdę mam ochotę tylko i wyłącznie spać, więc tak, nie przedłużam. E, zabieram się za mały relaksik, bo Blanka mi tutaj daje popalić, też chcę odpocząć. A później się do Was odezwę, jak już Oliwka wróci, zobaczymy, co będziemy jeszcze dzisiaj robić. E, otworzyłyśmy przed chwilą kalendarze, okazało się, że i ja, i Oliwka dzisiaj miałyśmy w kalendarzu lusterko. W zasadzie Oliwka się bardzo cieszyła z lusterka, ja w sumie też, bo zawsze takie małe się przyda. Zawsze można gdzieś je zabrać do jakiejś torebki i sobie, nawet jak teraz mam rzęsy, zawsze mi brakuje jakiegoś małego lusterka, żeby sprawdzić i wywinąć na przykład sobie rzęsy do góry, a tak to będę miała takie malutkie. Nie miałam nigdy, więc mm, teraz już mam. Więc tak, idę odpoczywać i później się do Was odezwę, bo jestem naprawdę już okropnie zmęczona i nie wiem, czy zasnę, ale teraz, <laughs> ale mam nadzieję, że nie i że jeszcze się z Wami dzisiaj pożegnam. Może jak będę robiła kolację, może później z Oliwką coś, to się do Was odezwiemy, bo jest godzina osiemnasta trzydzieści dopiero, więc w zasadzie jeszcze e, spory kawał dnia nam został. Kochani, żegnam się z Wami już z moją napuszoną fryzurą. E, idę spać, jestem bardzo zmęczona, już obejrzałam sobie jeden film, teraz włączę sobie na dobranoc YouTube.
E, zgaszę lampę, wołam Oliwkę, przytulamy się, idziemy spać, bo już jestem naprawdę bardzo zmęczona, już nie mam na nic siły i zrobiłam sobie tylko teraz herbatkę, jeszcze wypiję przed snem i kładę się, bo już nie ma sensu tego dłużej ciągnąć. Ja już jestem naprawdę zmęczona dzisiaj, cały czas to powtarzam i nie wiedziałam, że pierniczki tyle energii ze mnie będą potrafiły wycisnąć kiedykolwiek, ale no faktycznie nawet w ciąży jest to duże, duże wyzwanie, więc nie przedłużam. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że miło czas spędziliście dzisiaj z nami i do zobaczenia już jutro u moich rodziców. Buziaki!